Wcześnie rano wezwano pogotowie. W wieżowcu przy ulicy Ratuszowej mężczyzna, 29-latek, pilnie potrzebował pomocy.
Przybyli ratownicy znaleźli na klatce schodowej na wysokości kondygnacji 7. piętra leżącego pokrwawionego mężczyznę, któremu natychmiast rozpoczęli udzielać pomocy. Przywieźli pokrzywdzonego do szpitala regionalnego w Kołobrzegu, gdzie niestety nie udało się uratować jego życia. Lekarze stwierdzili zgon mężczyzny.
Policja i prokuratura rozpoczęły oględziny pomieszczeń. Ustalono, że w jednym z mieszkań odbywało się spotkanie, podczas którego spożywano alkohol.
W mieszkaniu tym widoczne są te ślady krwawe, więc tam najprawdopodobniej doszło do tego, że pan pokrzywdzony otrzymał, znaczy doznał tych obrażeń ciała.
Kołobrzeska policja zatrzymała osoby, które uczestniczyły w spotkaniu. To trzech młodych mężczyzn.
Najprawdopodobniej w dniu jutrzejszym dojdzie już do możliwości, że osoby zatrzymane będą już przesłuchiwane, będzie sporządzany protokół z tych czynności. Jednocześnie też po zakończeniu oględzin w prokuraturze kołobrzeskiej zostanie wydane postanowienie o wszczęciu postępowania. W tym postanowieniu na pewno zostanie wskazany artykuł kodeksu karnego, w oparciu o którego to wszczęcie nastąpi. No, wydaje się z dużym prawdopodobieństwem, że może być tu jednak przyjęty przepis o dokonaniu zabójstwa.
Przyczynę śmierci 29-latka ma wyjaśnić sekcja zwłok.